W Simsy.
Łe, tam nic się nie dzieje.
Ale tutaj tylko siedzisz w tej kuchni i grasz na komputerze. Jest syf i nudno, a tutaj zobacz. W ogóle nie masz komputera, ja sobie naciskam myszką na to, co trzeba, a ty robisz wszystko, co ja chcę.
Co się stanie, gdy Oreo dam wampirowi? Jestem ciekaw sam, czy jak umrzyk zmrozi krew, czy poczuje mleczny zew i gdy schłodzi odjazdowy drink, zasmakuje w nim. Co się stanie, gdy Oreo dam?
And I want to say it again. I will never, ever, ever give it back.
Nie, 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 nie oddam.
Nie oddam.
Ну, давай.
Нет.
Ну, давай.
Nie oddam.
Czy kierujesz się sercem czy rozumem, nie oddasz pakietów telewizyjnych T P, które teraz możesz wziąć na próbę i oglądać nawet do sześciu miesięcy za darmo.
Telekomunikacja Polska.
Proszę. Zapraszam.
Mogę się podłączyć?
Do Vectry zawsze.
Ty też wybierz internet światłowodowy Vectry i korzystaj z wielu urządzeń jednocześnie. Zadzwoń sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
H B O Go, dawaj hopa i na gwiazdy sobie popatrz. Puszczasz hity na życzenie, kiedy nuda na antenie. Kupa filmów i seriali, wnet i telewizję dali. Wnet i telewizję dali. Jest złotówka, jest też tata, testujemy jak to lata. W domach, parkach, na boiskach, telewizja osobista.
Czyli sam wybierasz co, gdzie i kiedy oglądasz już od złotówki. osiemset jeden, osiemset dwa, osiemset trzy. Netia. Wolność wyboru.
Sam zrób reklamę Netii i wygraj dwadzieścia tysięcy. Szczegóły na netia konkurs kropka p l.
Łowca promocji musi mieć oczy dookoła głowy. Bo może promocja czyha tu, a może tu?
To może ja pokażę, gdzie czyhają?
Dziś w promocji czekolada Milka lub delicje szampańskie za dwa czterdzieści dziewięć i kawa Nescafe Creme już za dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Żabka. Najlepsze promocje.
Pamiętaj, że heja przenosi się przez kontakt. Jakakolwiek komunikacja grozi zarażeniem. Wychodzenie z domu, rozmowy z przyjaciółmi, każda nowo napotkana osoba mogą sprawić, że złapiesz heja.
Bardzo mocno zbite ceny.
Heja.
Na zawsze.
Heniek, weź ogórki jeszcze!
Ja ci dam ogórki.
Heja.
Okej, tylko w Polomarkecie kiełbasa śląska w cenie sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram. Polomarket, zdobywca złotego lauru klienta dwa tysiące osiem.
Polomarket, mój ulubiony.
Ja lubię żabkę.
Ja nawet kocham ją,
bo żabki blisko.
Długo otwarte są.
Gdy rano wstaję.
Gdy wracam późno dość.
Dla żabki to ja jestem miły dość.
Płacę rachunki.
I w totolotka gram.
Wypłacam kasę.
Zakupy robię tam.
Lubimy żabkę.
I żabka lubi nas.
Bo dzięki żabce, dzięki żabce oszczędzamy czas.
Żabka. Blisko, szybko, wygodnie.
Co dzień rano obok mnie w Odido mam to, co chcę.
Fine Food mleko świeże złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Fine Food krem mleczno-kakaowy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Dancake mleczne bułeczki cztery osiemdziesiąt dziewięć. Knorfix dwa w jednym dwa czterdzieści dziewięć.
Odido. Od domu blisko, do domu wszystko.
A, skąd u pana muszkietera takie wypieki?
Prosto z pieca, szanowny panie.
No, wyobrażam sobie, że pan muszkieter z niejednego pieca chleb jadł.
Zapewniam pana, że ten jest absolutnie wyjątkowy. Wypiekany na miejscu w Intermarché. Gorąco polecam. A tak przy okazji, szklany znicz, złoty czterdzieści dziewięć za sztukę.
Intermarché.
Po prostu tanio i świeżo.
Przestań, co ty robisz?
Włączam.
To chyba jest od tego włącznik, nie?